Zarządzania i rachunkowości, no właściwie wszędzie. Tysiące młodych Polaków uczyło się rachunkowości. Spieraliśmy się, co zrobić, jak to ukierunkować, jak powstrzymać, po co to się tworzy. Mówiłem, zostawcie, niech dziewczyny się uczą, będą zarządzały budżetami domowymi, w porządku, będą lepiej to robiły. Nie przejmujcie się. Nie miałem racji. W ten sposób stworzyliśmy kapitał, taki skarb, który doprowadził od wiedzy do rozwoju, do pieniądza. Bo staliśmy się dziś drugim po Indiach centrum, miejscem tworzenia centrów rozliczeniowych, rozrachunkowych na świecie. Staliśmy się tylko dzięki temu, że mamy ten kapitał. Młodych ludzi wykształconych, ludzi po rachunkowości i jeszcze na dodatek z językiem angielskim. To bardzo proste. Jeśli przyjrzymy się na rozwój na przykład Finlandii, to zobaczymy, że oni wiele lat temu postawili na naukę, na rozwój nowoczesnych technologii i wygrali. Dolny Śląsk jest bogaty w uczelnie, jest bardzo akademicki. Co więcej, tworzy nowe formy. Park technologiczny, czy parki technologiczne, instytuty. Wreszcie być może za rok będzie już taka decyzja, czyni starania, też się w to wpisałem, czyni starania, by tu we Wrocławiu utworzyć jeden z elementów Europejskiego Instytutu Technologicznego. To pokazuje, że rozumienie wagi tych decyzji jest spore. Warto się zastanowić, czy jednak mimo wszystko ciągle nie za małe. Bo fabrykę można wybudować bardzo szybko, nawet nie w rok. Bo drogę jak się wybuduje, <laughs> w Polsce trochę dłużej, 2 lata planowania, 2 lata potem wykupów, 3 lata w sądach, no tak po 7 latach w 2 lata się wybuduje, tak. Ale też jakoś uda się to zrobić. Ale jeśli planujemy przyszłość nie na 5 lat, a nawet nie na 10, tylko na 20 albo i na 50, to musimy zainwestować w rozum, w wiedzę, w człowieka.
Na Dolnym Śląsku jest dużo ludzi, którzy to rozumieją. Na Dolnym Śląsku są przywódcy regionalni, lokalni. Na Dolnym Śląsku są liderzy i stąd wydaje się, że jest to dobre miejsce, by kreować rozwój poprzez wykorzystywanie kreatywności Europy w rozumieniu Unii Europejskiej. To spotkanie, na które zostałem zaproszony i za co bardzo dziękuję, już dziewiąte, jest wyjątkowym spotkaniem w skali wszystkich regionów w Polsce. Nigdzie w regionach nie toczy się taka dyskusja. Nie ma takiej debaty. Debaty i programowej, i politycznej, i gospodarczej, i naukowej. Debaty, która ma w ostatecznym celu kreować rozwój. Mogę tylko Państwu, pomysłodawcom, realizatorom i wszystkim uczestnikom pogratulować. Jeśli patrzę na Europę i zastanawiam się, czy tam są liderzy, którzy wykreują nową Europę i nowy rozwój, Europę, która podoła konkurencji nowych, wielkich gospodarek i Ameryce, to stawiam znak zapytania. Jeśli patrzę na Polskę i zastanawiam się, czy ma już liderów, którzy poprowadzą i państwo, i gospodarkę, i naukę w odpowiednim kierunku, a więc z wizją i siłą realizacji tej wizji, to mówię, dajmy im szansę. Ale jeśli przyjeżdżam do Wrocławia i na Dolny Śląsk, znaków zapytania nie mam. Jesteście dobrzy. Kreujcie Dolny Śląsk, Polskę i Europę.